Hejka! I dziś nagrywamy rodzinkę, akurat tak jak mówiłam wtedy, przed chwilą. Także jak chcecie też nagrać tak jak mówiłam, ale dziś jest pierwszy odcinek, nagrywam z moją koleżanką i z moim kolegą z klasy. Także nie wiem, co powiedzieć. Także przechodzimy się do oglądania, ale weźmiecie, weźcie coś do jedzonka, do picia. Nie wiem, jak chcecie. To widzimy się za chwilę. Hej mamo, hej tato. Hej córciu. Co tam robicie? Nic. Aha. Okej. To... Yy, tata tańczy, nie wiem, co się dzieje. Mama stoi w miejscu, nic nie mówi. To jest trochę... Dobra, a więc... Mama! Która to godzina? Dobra, ja idę spać, bo jest dwudziesta. Jutro do szkoły. A więc ja idę spać, żeby się wyspać. Idę się ubrać i już. A już się ubrałam i idę spać. Dobra, idę spać. Mama się niczym nie interesuje i tata tak samo, więc nie pozostało mi nic, jak iść do spania. No nie mam. Zwariuję z tą rodzinką, serio. Dobra, jakoś się położę. O, i się położyłam, lol. Magicznie się położyłam. Dobra, a my idziemy spać i widzimy się w poniedziałek, czyli ale w Brookhaven. Także... Już trzecia w nocy. Jezu, o takiej godzinie się obudziłam, o Boże. No rzeczywiście, bo szłam o dwudziestej, o dwudziestej pierwszej spać. Mhm. Dobra, idę się ubrać. Tylko gdzie mam przybieranie? Dobra, mama, mogę się iść przy...
Zwariuję. Mama, idę się przebrać. Już się ubrałam. Idę. Mama? Dalej masz loga? A jednak nie. Dobrze. To ja sobie idę po plecaczek na dół i po... i po śniadanie. No. A co tu tak ciemno? Widocznie mama poszła spać, lol. Dobra. Biorę śniadanie sobie tutaj zrobię. A, widocznie mama wstała i chyba jest zawiedziona. To, że ja idę do szkoły lepiej. Otwieraj drzwi. O, tata wrócił z pracy. No otwieraj też kupię. Do szkoły. Dobrze, ja idę sobie już do szkoły. Na rowerek oczywiście. Zaraz się spóźnię, która to jest. Oh my gosh. Dobra, z całej pedy. Co, tak daleko mam? No chyba nie wierzę, nie zdążę, nie zdążę. Dobra, przepraszam za spóźnienie po prostu, albo zdążę. Dobra, zdążyłam. Rowerek zostawiam. Biorę. Biorę książkę i idę do klasy. Dobra, zostawiam szafkę. Jezu, zaraz się spóźnię. Po szkole. Wracam do domu, bo już skończyłam szkołę. Także, o Jezus, ojeju. Oh my god. Boże, tutaj nie da się w ogóle. No co jest, nie mogę chodzić? Krzywo chodzę. O, tata. Cześć, tata, wróciłam ze szkoły, wiesz? Tata, wiesz? O, mama biegnie. Wróciłam ze szkoły! Wróciłam ze szkoły!
Może mnie słyszy mama. Bo ja pisać na pewno nie będę. Także... Eee, co tutaj porobić? Która to ósma? Co i tak szybko? No tak szybko! A co? Skończyłam szybciej lekcję. Pomysł. Dobra, idę do koleżanek. Papa, mama. O Boże. Dobra, na piechotę. Sprawdzę, czy w ogóle ja sobie po prostu do, do jakiejś domu. Ciekawe jest. Kupię sobie autko, dom. Już chcę sama mieszkać. A za niedługo. Nie. Dobra, to idę sobie kupić auto i dom. Boże. Bro. Co tu się... O. Eee, what the Sigma? What the Sigma? Dobra, lepiej nic, żebym nic nie wiedziała. W ogóle gdzie ja idę? Ja już wiem! Polecę do Berry Avenue. Tam będę sobie mieszkać. Dobra, lecę. Mam nadzieję, że mam nic nie widziała, jak wychodziłam z domu i, i że nie biegnie za mną, bo to było, by było już lipa. Nie lipa. No. Właśnie to też jest lipa. W ogóle, ja już wiem, polecę do Berry Avenue, ale swoim samolotem. Bo nie chce mi się, bo to kosztuje, a to nie kosztuje własne. I zapomniałam, że w ogóle też mam własny, lol. Dobra.
Co cho... Mm. Um, Oż ty jedna babo. Kradła mi samolot. Co za... Przepraszam. Ale trochę to mnie zdenerwowało. Lecimy. Part two.